Zapraszam Was do Zaczarowanej Krainy. Życzę wszystkich mi, wszystkim miłej zabawy.
To może y, Oliwia, tak? Oliwia, opowiesz mi, y, jak się przygotowywaliście do, do występu?
Yy, dobrze.
No to opowiedz mi.
Śpiewaliśmy, tańczyliśmy. Yy, yy, same tańczyliśmy, ja z Heleną.
Y, ty z Helenką, tak? No proszę. A y, Helenka powie mi, y, jak się przygotowywała do, do występu?
Sukienkę różową zakładałam, buty i rajstopy.
Rajstopy, ale...
Yy, buty i yy, ten sukienkę i rajtuzy.
Dobrze. A co powie nam kolega?
Ja y, byłem w książę, byłem taki i jeszcze coś. Ja,
Zadowolony jesteś ze swojej roli?
y, tak, ale trochę.
Ale pewnie nie tylko na scenie jesteś księciem, ale i, i w życiu starasz się być, co?
A ja znalazłem jakąś panienkę do, do tańczenia już.
<laughs> Dzięki. Kulisy dziesiątego przeglądu teatralnego Zaczarowana Kraina. E, rozmawiamy z barokową damą, <laughs> o ile dobrze pamiętam. E, jak przebiegają, jak przebiega w tym roku e, całe przedsięwzięcie?
Tak, to już jest dziesiąta jubileuszowa. E, ponoć tylko jestem barokowa, ja wydaje mi się, że jestem młodsza. To są jakieś takie e, niefajne plotki. Chciałabym to zdementować. Ale dziesiąta e, Zaczarowana Kraina, dziesiąty przegląd. E, Już kolejny raz w Domu Kultury, bo tylko dwa razy mieliśmy w szkole, nie mieściliśmy się tam, <laughs> zresztą widać, to jest tylko jedna grupa z jednym przedstawieniem tu za nami, a grup w tym roku mamy akurat bardzo dużo, bo jest grupa ze Szprotawy, z Lubska, z Nowej Soli, Kościana i dwie grupy od nas. Plus przyjechała także grupka na rozstrzygnięcie konkursu plastycznego, bo jak jubileuszowa, to się dzieje jeszcze dookoła bardzo dużo rzeczy, tak? Czyli mamy konkurs plastyczny, będą wystawy w bibliotece, w muzeum i tutaj jest w Domu Kultury przez jakiś czas jeszcze. I można sobie na przykład na wystawie zobaczyć, tak w skrócie te dziesięć lat.
E, Tak, widzieliśmy już smerfy, widzieliśmy kopciuszka, e, także przygotowywanie czekolady w wielkim kotle. E, Co, czego jeszcze możemy się spodziewać?
No dzisiaj przed nami na pewno kwiat paproci i to jest nasze szkolne przedstawienie, zaraz po przerwie. Tutaj, jak widzicie, cały zestaw pingwinów i różnych z Madagaskaru zwierząt się nam szykuje. Także atrakcji jest jeszcze kilka. Mamy właśnie rozstrzygnięcie jeszcze tego konkursu. Na dzisiaj, dzisiaj powinniśmy skończyć tak, myślę sobie o trzynastej, jak dobrze nam pójdzie, tak? Także to jest duża logistyka, duże przedsięwzięcie, dzieci także muszą zjeść, mają tu przygotowany posiłek, także no, no, rozkręcamy się. A jeszcze chwilę, chwilę będziemy występować.
E, Miałyśmy okazję e, widzieć tutaj w oczekiwaniu na panią e, właśnie ten stres, te przygotowania, e, ten chaos w pewnym sensie. E, Jak dzieci to przeżywają?
Muszę pani powiedzieć, że wydaje się tam, jak ktoś ogląda to, co się dzieje na scenie, że ale cudownie, wszyscy są tacy zrelaksowani, ja prowadzę, to mi tam. Nie, to jest straszny stres, my tutaj trochę tańczymy, przytupujemy, każdy ma swoje sposoby na rozładowanie stresu. Na szczęście pani Dorota tu przygotowała tym razem czekoladę, więc się tu posilaliśmy z tyłu. Ale faktycznie dzieci znoszą czasami lepiej od nas starszych, bo my się naprawdę bardziej stresujemy. Oni podchodzą tak na wesoło. Mamy na przykład dzisiaj występujące dzieci z autyzmem i, i, i jakoś dzięki kolejnym próbom odnajdują się w tej sytuacji. Także myślę, że największy stres mają opiekunowie, a dzieci idą na żywioł i wtedy wychodzi najfajniej.
Dziękuję bardzo.
Ja wróżę z fusów i z muszli pstrych, z tych dni, kiedy schną z pragnienia chusteczki do łez.
Ja wróżę z wiatru i z chmur i z mgły, więc idź, niech znów cię nie mam, więc nie śmiej się, gdyż
To moja magia, magia niepewnych serc. To moja magia, wróżby do pustych miejsc. To moja magia, grosze z nadziei dna. To moja magia, wyspa wśród morza zła. Ja wróżę z butów i z kurzu dróg, z tych dni, kiedy pachnie ziemia wolnością i mchem. Ja wróżę z wiatru i z chmur i z mgły, z chwil, kiedy już mnie nie ma, choć jestem o krok. To moja magia, magia niepewnych serc. To moja magia, wróżby do pustych miejsc. To moja magia, grosze z nadziei dna. To moja magia, wyspa wśród morza zła.
Chcę wierzyć magii.
Nie, karta nie wie jak żyć.
Chcę wierzyć magii.
Spójrz, oszukują ci dni.
Chcę wierzyć magii.
Znam, znam jej kłamstwa jak nikt.
Chcę wierzyć magii.
Zbij szklaną kulę wy.
Chcę wierzyć magii.
Nie, karta nie wie jak żyć.
Chcę wierzyć magii.
Spójrz, oszukują ci dni.
Chcę wierzyć magii, magii.
Znam, znam jej kłamstwa jak nikt.
Chcę wierzyć magii.
Zbij szklaną kulę wy.
Zbij, szanuj króle ty.